Witajcie na kanale Paranormalia. Jak ja się cieszę, że już mamy wiosnę. Przyroda budzi się do życia, wszystko wokół pachnie świeżo i esencjonalnie. Kocham zapach lasu wiosną, kiedy młode liście i pąki są mokre od deszczu, a ziemia jest wilgotna i rodzi młode rośliny. Perfumy wiosenne, moim zdaniem, powinny odzwierciedlać panującą na dworze aurę i różne oblicza wiosny. Powinny być subtelne i czyste, jak czysta skóra i chłodny wiosenny poranek. Powinny odzwierciedlać zapach wiosennego lasu lub parku, w którym panuje wilgoć, która nigdy do końca nie wysycha, a ptaki śpiewają piękne melodie. I w końcu powinny być ultrakwiatowe, jak spacer w ogrodzie pełnym kwiatów późną wiosną. Tak właśnie wyobrażam sobie różne oblicza wiosny w perfumach. I bardzo się cieszę, że sprostałam wyzwaniu, które sama sobie dałam i znalazłam perfumy, które odpowiadają moim wyobrażeniom. Perfumy, które zaraz Wam pokażę, nie tylko pachną pięknie, ale są też w świetnych, rozsądnych cenach i jestem pewna, że każdy znajdzie coś dla siebie. Pierwszym zapachem jest Jill Sander Sensation. W tym prostym flakonie skryty jest naprawdę genialny zapach. Czy jesteście w stanie wyobrazić sobie miks aromatu delikatnego śmietankowego budyniu z pokrzywą i ziołami? Jeżeli tak, to już wiecie, jak pachnie Sensation. Jest to zapach jednocześnie świeży, ale też kremowy, mleczny i słodki. Czuć w nim wyraźnie zioła i roślinne klimaty, jednak są one wzbogacone wanilią, no i po prostu śmietankowym budyniem. Wybaczcie, ale te słowa idealnie opisują ten zapach. Sensation są dla mnie dobre na każdą okazję. Kiedy nie mam humoru i nie wiem, czym chcę pachnieć danego dnia, sięgam właśnie po ten flakon. Często można go dorwać w cenie nawet sześćdziesięciu złotych. Są to perfumy na każdą kieszeń i pewnie większości z Was przypadną do gustu. Wspominałam na początku filmu, że wiosna kojarzy mi się z zapachem mokrego od deszczu lasu, mchu i wszelkiej roślinności. Perfumy, które odzwierciedlają ten zapach, to moje ukochane od lat Shewood Velvet Forest Wood. Czy można zamknąć las we flakonie? Oj, można! Dowodem na to są właśnie te perfumy. Pachną tak naturalną roślinnością, mchem i deszczem, nie ma w nich ani grama słodyczy i są tak sugestywne, że pewnie kiedy nimi pachnę gdzieś na mieście, ludzie myślą sobie, że mieszkam w lesie.
Ale trudno. Ja kocham ten zapach i polecam wszystkim, którzy szukają leśnych aromatów w perfumach. Wiosna kojarzy mi się również z aromatem kwiatów lipy. Jeżeli szukacie perfum, które pachną lipą i świeżością, to odnajdziecie je w perfumach Peace, Love and Juicy Couture. Bardzo długo szukałam tak pięknego i tak intensywnego aromatu kwiatu lipy. Tych perfum nic nie przebije. Pachną bardzo świeżo i naturalnie. Na pewno nie będą drażnić otoczenia. Są raczej bliskoskórne, ale jednocześnie długotrwałe. Nie przytłaczają i nastrajają pozytywnie. Ten zapach również można dorwać w fajnych cenach, nawet za pięćdziesiąt złotych. Jeżeli szukacie aromatu lipy w perfumach, to Peace, Love and Juicy Couture są dla Was. Czas na perfumy, które są moim osobistym odkryciem ostatnich miesięcy. Są to perfumy Prady Candy Kiss. Jak to pachnie! Czystością, kwiatami, słodko, ale jednocześnie przestrzennie. Na myśl przychodzi mi aromat ptasiego mleczka obranego z czekolady lub takiej czystej, wypielęgnowanej skóry po gorącej kąpieli. Naprawdę jest to mega piękny zapach. W składzie perfum mamy jedynie trzy składniki: wanilię, piżmo i kwiat pomarańczy. Przypuszczam, że to zgranie piżma z kwiatami robi taką robotę. Myślę, że są to perfumy uniwersalne i każda osoba, niezależnie ile ma lat i jak się ubiera, będzie się w nich czuła komfortowo. Naprawdę warto je chociażby powąchać. Ostatnim zapachem, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest Florabotanica marki Balenciaga. Powiem Wam, że jest to już zapach cięższego kalibru. Gęsty, różany i esencjonalny. W składzie ma między innymi róże, miętę, goździki i bursztyn. I mimo że jest to zapach zielony i na myśl nasuwa ogród pełen upojnie pachnących kwiatów, to jednak najmocniej czuć bardzo naturalną różę, jeszcze mokrą od deszczu. Generalnie w perfumach mam z różą ogromny problem. Często pachnie ona bardzo sztucznie lub jak woda różana. Tymczasem w tych perfumach znalazłam najprawdziwszą, szlachetną różę. Zapach bardzo długo utrzymuje się na skórze i jest bardzo charakterystyczny. Nie ukrywam też, że może przytłaczać. Tylko dla fanów kwiatów, w szczególności róży. Ja akurat pokazuję Wam roletkę. Florabotanica są dłuższe od tych zapachów, o których mówiłam Wam wcześniej, jednak dziesięciomililitrową roletkę kupicie za około osiemdziesiąt złotych. To wszystko w tym odcinku. Napiszcie w komentarzach, jakie perfumy najbardziej Wam się spodobały. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to koniecznie zacznijcie to robić, żeby nic z magicznego świata Was nie ominęło. Do zobaczenia w kolejnym magicznym odcinku.